Siemano, w dzisiejszym odcinku trafiliśmy ikonę Future Stars, do tego jeszcze tam parę Future Starsów padło, no i otworzyliśmy też nagrodę za FUT Champions, dlatego jeżeli taki content wam się podoba, subskrybujcie, lajkujcie i zaczynamy. Okej, a więc jest 5:35, jak to nagrywam i otworzyłem sobie paczuszkę za pół miliona, bo widziałem, że wyszła, akurat wróciłem sobie z pracy, to stwierdzę, że otworzę sobie, mamy monety na dwie takie paczki, ale na początku otwórzmy pierwszą, zobaczmy, co nam wypadnie, sprawdzamy, czy będzie fioletowo. Jest inform? Naprawdę? Tu nie wiem, czy to nie jest Future Stars? Ta Endo, a ja ją mam, bo zrobiłem 85. Mamy Delikta 88. Niezła paka. Zobaczmy, co oprócz tego. Oprócz tego mamy 8 duplikatów tylko, dużo walkoutów. Zobaczmy jeszcze, co mamy dalej i na duplikatach na przykład, bo nie wiem, co tam mam. I 8 duplikatów to jest pani Endo i reszta karty 8384. No dobra, sobie to wyślimy do klubu, a to dziś przepalę. Teraz się zastanawiam, którą paczkę otworzyć, za 400 czy za pół miliona? Ale chyba otwórzmy znowu tą za pół miliona. Dobra, lecimy, taki content dla widza. Sprawdzamy i mamy ikonę? Ej, to jest ikona. I to jest znowu Guler, ale jest ikona. Teraz czy jest to ikona? To jest ikona Future Stars. Oby ktoś dobry, proszę, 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 proszę. Gerard? Uuu, ej, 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 dobra. Dobra, Gerard? Gerard 91? On musi być coś wart. No, nie powiecie mi, że nie. Gerard? To 900 tysięcy za Gerarda. Yo! Ty, no on wlatuje do pierwszego składu, to jest w ogóle... Najlepsze jest to, że ten folder, który miałem, przepaliłem na tą Future Stars z Barcelony, bo chciałem sobie dać właśnie za Modricia, ale chyba już jej nie dam, bo mamy Gerarda. No a w duplikatach jeszcze ten Guler, no <laughs> śmiesznie, ale no zrobimy akurat tą Future Stars z Barcelony. Zrobiłem tą Claudię Pinę, no tak naprawdę teraz będzie wchodziła nam z ławki. Ja chciałem właśnie dać za tego Modricia, chciałem ją przetestować, bo staty ma nieziemskie. Fajnie wyglądająca karta z fineski plus, do tego jeszcze tam prostopadły plus, no po prostu rewelacyjna karta. Ale no będzie Gerard, PLK Damian może mi co najwyżej pozazdrościć, że ja go trafiłem, a on go jeszcze nie trafił. Na ten moment tak prezentuje się ten skład, wymieniłem tego właśnie Modricia na Gerarda, ale ogólnie jeżeli chodzi o moją ławkę, to jest tutaj niezły kocioł, jest naprawdę <laughs> dużo zawodników takich, no, którzy U was pewnie by się łapali jeszcze do pierwszego składu. Nie mówię, że macie słabe składy, po prostu, że u większości by się jeszcze łapały do pierwszego składu. No a u mnie jedynie zajmują ławkę, bo taki Futre świetnie u mnie wchodzi z ławki. Son, Puskas, Walker. Ta Claudia Pina też pewnie w pierwszym składzie. Salah, Modric, Putellas, Nat Maguire, no po prostu rewelacyjne karty. Nie mam gdzie ich w ogóle zmieścić. Nie wiem, dajcie mi znać, czy takim środkiem pomocy grać, czy może jakimś innym właśnie, że nie wiem, Modric za Zico albo ta Claudia Pina, nie wiem, dajcie znać. FUT Champions skończone i jakbym miał opisać to FUT Champions jednym słowem, to bym opisał to dramat, dramat i jeszcze raz dramat. 11 zwycięstw, była szansa na 14, ale powiedziałem sobie, a niech już będzie to 11, dawno nie miałem 11, o kurde, prawie padł mi spadł. No co ja mogę powiedzieć, mecze przegrywałem takie, które nawet nie powinienem przegrywać, dużo moich błędów też coś się odwalało w TFW Champions, nie wiem. Trudno, odbierzmy sobie te 11, za 11 zwycięstw nagrody, może będą lepsze niż za 16, niż za 14, które wbijam cały czas. Mamy Magul na początku, tu mamy Future Stars 87. On nie jest nic warty, ale fajnie zobaczyć kartę eventową jak najbardziej. Fajnie zobaczyć, że da się trafić tą kartę. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Mamy tam... Boże, nie pamiętam, co się dostawało za 11 zwycięstw, tak szczerze. W ogóle mamy też paczki fajne za... jak to się nazywa? Za wygranie tam wszystkich meczy w mistrzostwach, co nie, tam 40 miałem i wszystko się wygrało. To się podbierało paczuszki i mamy tam 11 razy 81, chyba dwa razy. Tu trafiamy Saint Maximin. Teraz dwóch 81 plus sobie otwórzmy, zerknijmy. Hiszpan, SP, Barcelona i kto to będzie? Nie wiadomo, a jest to Gavi, Gavi 83, którego już posiadam. To może teraz sobie pik kampanii otworzymy 85 plus. Oczywiście tu będzie, Boże. A wiem, to jest karta zimowa. Karta zimowa to jest Lamptey? Tak? Dobrze pamiętam? Tak. I on miał 86. To teraz dwóch 82 plus. Może coś fajnego. Niemiec, SP, Toni Kroos. Toni Kroos 86, ok. Czy, nie wiem, czy go mam, czy nie mam, nie wiem, zobaczmy. Mam niestety, dobra. Krosik, ja ciebie... Co z tobą zrobimy? Przepalimy na duplikaty chyba. Nie przepalimy, bo tego już nie ma, naprawdę? Nie ma tej wymiany? Już to było jedno z lepszych rzeczy, co w ogóle było. No dobra, no to jak z tego squickselluję i go sobie przewrócę, ale dziwne, dziwne, że tego nie ma. Ta paczka wymienna za 50 tysięcy, lecimy. Hiszpan, napastnik, pomijamy, bo jest to jego SPS.
Paczka za 125 tysięcy. Zwykła karta oczywiście, Norwegia, SPO, mamy tutaj Odegaarda. Czy z Odegaardem ktoś przyjdzie na podwójnym walkoucie? Tak, uuu. Dawno nie widziałem, że z paczki za 125 tysięcy podwójny walkout. No dobra, zobaczmy, co nam wypada i wypada nam Jan Oblak 88. 11 razy 81 plus. Takich kart też potrzebujemy, więc nawet jak tu nie będzie walkoutu, a będzie Bernardo Silva, którego kurczę pieczone wziąłem z pika, więc też go będziemy musieli squicksellować. No szkoda, że 8-8 trzeba przepalić. No szkoda, że nie ma tych w ogóle wymiennych duplikatów, co nie? Bo, znaczy no wiecie, że przepalasz overall na paczkę z tymi rzadkimi i zwykłymi zawodnikami, bo to było naprawdę spoko, jeżeli na teamie tego przepalić, to sobie wrzucałeś. Tu będzie Çalhanoğlu, więc sobie pomińmy. Oprócz Çalhanoğlu może jakiś informik? Otóż nie. No i na sam koniec dwóch 85 plus, zwykła karta pewnie będzie jak najbardziej. Mamy Holendra, SPO, Manchester City to jest karta 86, czyli mamy podwójny walkout i z nią przychodzi Bernardo Silva po raz trzeci dzisiaj. Także mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Takim składem też kończyłem FUT Champions. Myślę, czy chyba Basie dam na czerwoną ewolucję, bo znowu mam, że wiecie tego, jak jest Ronaldo i Van Dijk właśnie, że chyba Basie wrzucę, no bo ikony no to brzydko wyglądają moim zdaniem. No i co? Jeżeli taki odcinek wam się podobał, łapkujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć, cześć, elo.